Pierwsza miłość, pierwsze doświadczenie śmierci, pierwsze rozczarowania i pierwsze ważne decyzje. Opowieści o dorastaniu, opowieści inicjacyjne to jest moja literacka obsesja i wciąż poszukuję nowych książek z tym motywem. A dzisiaj opowiem Wam o trzech książkach, które w sposób bardzo piękny, oryginalny i poetycki ujmują ten temat. Wszystkie te trzy książki łączy poza tematem dorastania młodej dziewczyny na polskiej prowincji również wspólny pomysł podobny pomysł na konstrukcję. To nie są spójne narracje, a raczej zbiory mikroopowieści, fragmentów, wycinków, obrazków z życia głównej bohaterki. I zacznę od Guguł Wiolety Grzegorzewskiej, jednej z moich ulubionych książek w ogóle. Bardzo często do tej książki wracam. Wioletta Grzegorzewska to jest poetka, która ma na swoim koncie m.in. kilka wydanych tomików poetyckich, ale też nominację do Międzynarodowej Nagrody Bookera za swój debiut prozatorski, czyli właśnie za Guguły. Guguły, w których zaprasza nas do świata przefiltrowanego przez wyobraźnię najpierw kilkuletniej, a później kilkunastoletniej Wioli, która dorasta na podczęstochowskiej wsi. Jest to świat, w którym różne porządki mieszają się ze sobą. Rzeczywistość miesza się z magią, sen miesza się z jawą, a religijność z wiarą w zabobony. Tutaj osy porywają małe dzieci, figura Chrystusa lewituje nad stołem, a dzieciństwo ma smak właśnie tytułowych guguł, kwaśnych, niedojrzałych owoców. I nie jest to dzieciństwo sielsko-anielskie, bo Wiola doświadcza między innymi molestowania seksualnego, ale jest to świat, w którym czuje się bardzo bezpiecznie, bardzo dobrze, między innymi dzięki bardzo silnej, pięknej więzi ze swoim ojcem. Zachwyca język tej książki, bardzo poetycki, gęsty, zmetaforyzowany. Grzegorzewska buduje piękne obrazy, bardzo silnie działające na zmysły. I jeżeli zakochacie się w Gugułach tak jak ja, to polecam Wam kontynuację losów Wioli, czyli Stancję. Autorki dwóch kolejnych książek konfrontują swoje dorastające bohaterki z tematem śmierci, tematem przemijania, odchodzenia. I co ciekawe, dla tych bohaterek jest to zupełnie różne doświadczenie. Dla Weroniki, głównej bohaterki Po trochu, Weroniki Gogoli, śmierć jest naturalnym elementem rzeczywistości. Kilkuletnia dziewczynka oswaja śmierć, bawiąc się w pogrzeby albo uczestnicząc w prawdziwych pogrzebach swoich krewnych i sąsiadów. Śmierć nie jest dla niej koszmarem, nie burzy jej porządku. Zmarli poniekąd żyją w opowiadanych dziewczynce na dobranoc historiach. Jak mówi jeden z bohaterów tej książki, jeśli się o kimś opowiada, jeśli się o kimś mówi, to tak jakby ten ktoś był znowu.
Czytamy Po trochu Weroniki Gogoli tak, jakbyśmy słuchali opowieści naszych wujków, cioć, tych wszystkich anegdot i legend ciągle powtarzanych przy rodzinnych spotkaniach i przy rodzinnym stole. Autorka stylizuje język na mowę potoczną, używa tutaj bardzo dużo partykułu no i spójnika i. I co ciekawe, ten język nabiera mocy, kiedy czyta się tę książkę na głos. Ujawnia się wtedy taki monotonny i hipnotyczny rytm tej książki. Zupełnie inaczej o śmierci, przemijaniu i stracie opowiada Joanna Lech w Sztuczkach. Główna bohaterka tej książki, najpierw kilkuletnia dziewczynka, później już młoda kobieta, opowiada o świecie, który ulega rozpadowi na jej oczach. Wraz z dorastaniem tej śmierci wokół niej jest coraz więcej. Im więcej poznaje, im więcej doświadcza, im więcej czuje, tym więcej traci. Najpierw znikają miejsca, które dobrze znała, później umierają ludzie, których kochała, a później na koniec znika ona sama, pogrążając się w depresji. Podobnie jak Wioletta Grzegorzewska, Joanna Lech jest poetką. Opisuje więc świat swojej bohaterki bardzo poetyckim, gęstym, lirycznym językiem i tworzy obrazy bardzo oniryczne, które na długo zapadają w pamięć. Guguły, Po trochu i Sztuczki to, jak widzicie, bardzo krótkie formy, maleństwa, ale jeżeli dacie im szansę, to myślę, że na długo z Wami zostaną. Jestem ciekawa, czy czytaliście te książki, co o nich myślicie. No i jestem ciekawa, czy również tak jak ja macie swoje literackie obsesje. Czekam na Wasze komentarze, a na dzisiaj to wszystko. Dzięki, do zobaczenia wkrótce.